A obrączka waży ciało, że popłakać się mnie.
Są nagrodzeni, są wyróżnieni. Wszystkich Państwa tutaj mamy. Już na pewno uchwycimy też wspólnej fotografii. Swoją drogą były bardzo wymyślne nazwy tych potraw, ale też i pomysły na zrobienie czegoś niezwykłego. To pięknie się udało, w związku z tym na pewno, na pewno wielkie gratulacje. Że doprawione są te potrawy. Dzisiaj jest to mnóstwo radości dla tych, którzy kochają gotować. No właśnie, powoli przygotowujemy, już za moment będziemy wydawać. Drodzy Państwo, oczywiście pomysłów jest zawsze sporo, ale fajnie, jak mówią o tym fachowcy, ludzie, którzy znają się na tym doskonale, którzy w miarę bezpiecznie. Musicie Państwo zdać sobie sprawę, że panie są tylko trzy i gdyby chciały zrobić to błyskawicznie, to byłoby ciężko.
Ja proponuję, żebyście Państwo w tamtą stronę utworzyli kolejkę. Nam będzie łatwiej. Ja zaczynam.
Bardzo Państwa prosimy. Bardzo Państwa prosimy, żeby, żeby nie pchać tego, no bo się przewrócimy wszyscy. Można tam?
Szczytem mody jest dziewczyna i serce widocznie też ma, który kochał tak minimalnie, że żyć nie Rozpaczy bez nas. Białe, szare, szara droga dom, a przy tobie przyjacielska dłoń.